Cześć, nazywam się Wojtek TopGar Grabowski i witam Was na kanale Maveat. Dziś pokażę Wam, jak przyrządzić lasagne, ale nie będzie to taka klasyczna lasagna. Jeśli chodzi o kuchnię włoską i włoskie makarony, to z pewnością nie jest temat łatwy dla osób, które cierpią na celiakię albo mają nietolerancję na gluten. Celiakia i nietolerancja na gluten to nie jest to samo. Więcej na ten temat możecie przeczytać na blogu Maveat, link macie w opisie. Jeśli chodzi o kuchnię włoską, to ona na glutenie się opiera. Włoskie ciasta, włoskie makarony. Często do ich przygotowania wykorzystywana jest pszenica. Gluten odpowiada za strukturę ciasta, ale my dziś wychodzimy naprzeciw osób, które glutenu spożywać nie mogą. Dlatego dzisiejsza lasagna to będzie lasagna bezglutenowa. W tym celu wykorzystam makaron bezglutenowy. Ten makaron żadnego glutenu nie ma, ponieważ do jego przygotowania nie została wykorzystana mąka pszenna, ale mąka kukurydziana oraz mąka ryżowa. W przypadku takiej klasycznej lasagne po bolońsku jeden z jej elementów składowych to beszamel. Jak zapewne wiecie, do przygotowania beszamelu potrzebna jest mąka. Ja dziś beszamel pominę, ale jeśli chcielibyście zrobić beszamel, to wtedy zamiast mąki wykorzystajcie jej bezglutenowy zamiennik. Do przygotowania dzisiejszego dania wykorzystamy mieloną wołowinę, pancettę, w moim przypadku pancetta pokrojona jest już w drobną kostkę, passatę pomidorową, jeśli chcecie, możecie wykorzystać również pomidory pelati, odrobinę oliwy, warzywa w postaci cebuli, marchewki oraz selera naciowego, wspomniany przeze mnie wcześniej makaron do lasagne, odrobinę wytrawnego czerwonego wina oraz sery w postaci grana padano oraz mozzarelli. Jeśli chcecie zamiast grana padano możecie wykorzystać inny podobny ser, na przykład parmezan albo pecorino romano. Jeśli chodzi o przygotowanie naszego dania, to rozpoczynamy od tego, aby warzywa pokroić w drobną kostkę. Pod koniec krojenia warzyw do garnka możecie wlać odrobinę oliwy, ustawić pod nim dużą moc i w tym momencie, gdy warzywa są już pokrojone, możemy przerzucić je do garnka i smażyć przez kilka minut. Zależy nam na tym, aby je tak fajnie zezłocić. Ten złoty osad, który z czasem zacznie pojawić się na dnie garnka, jest bardzo drogocenny, da on nam bardzo dużo smaku. Nie możemy jednak doprowadzić do tego, aby on się przypalił, dlatego wykorzystajcie drewnianą łyżkę i mieszajcie to wszystko tak, aby ten osad z dna zdrapywać. Po około 5 minutach na takim dość dużym ogniu warzywa wyglądają już zupełnie inaczej i w tym momencie możemy dorzucić do nich pancettę, cały czas taki duży ogień utrzymując i wszystko smażyć przez kolejne około 2 minuty. Po kolejnych 2 minutach do garnka możemy rozpocząć dodawanie wołowiny. Wołowinę dodawajcie stopniowo, nie dodawajcie jej całej od razu, aby to wszystko cały czas się smażyło, a nie gotowało. Do smażącej się wołowiny możemy dodać odrobinę soli. Uważajcie jednak, aby z solą nie przesadzić, ponieważ w daniu tym będziemy mieli całkiem sporo sera, który również jest dość słony. Po około 5-6 minutach takiego intensywnego smażenia na naprawdę dużym ogniu, tego osadu będzie już sporo i będzie on z czasem coraz trudniej odchodzić. I to znak, że w tym momencie pora do garnka wlać wytrawne wino.
Gdy wino niemal w całości odparuje, pora do garnka dodać passatę pomidorową. Mieszamy ją dokładnie z zawartością garnka, a następnie zmniejszamy ogień na taki minimalny. I w tym momencie możemy to wszystko przykryć i pozostawić na co najmniej 1,5 godziny. Fajnie, jeśli będzie mogło to gotować się na takim minimalnym ogniu nawet dłużej, 2-2,5 godziny. A jeśli chodzi o taki sos, to jest on najlepszy, kiedy się przegryzie. Wtedy sos będzie jeszcze lepszy. Ja swoją lasagne będę przygotowywał dziś, więc widzimy się za jakieś 2 godziny. I po co najmniej 1,5 godziny sos możemy otworzyć, pozwolić mu na takim niewielkim ogniu gotować się bez przykrycia. W międzyczasie powinniśmy rozpocząć rozgrzewanie naszego piekarnika do 220 stopni, grzanie góra-dół oraz ścieranie sera. I w tym momencie, gdy grana padano jest już starty, piekarnik jest już prawie rozgrzany, a sos kilka minut gotował się bez przykrycia, możemy rozpocząć składanie naszej lasagne. Rozpoczynamy od tego, aby na dno naczynia żaroodpornego wylać nieco sosu. Następnie układamy na to płaty lasagne, polewamy znów sosem, posypujemy parmezanem, wrzucamy trochę mozzarelli i tak ponawiamy do momentu, aż będziemy mieć odpowiednią liczbę warstw. Jak dużo warstw będzie miało wasze danie, zależy od tego, jak duże naczynie wykorzystacie. Jeśli będziecie mieć naczynie mniejsze, to wtedy tych warstw będzie więcej. Jeśli chodzi o sam makaron, to nie bójcie się go w razie konieczności łamać i dostosowywać do wymiarów waszego naczynia. Na ostatnią warstwę nie dodaję mozzarelli i sypę tam zdecydowanie więcej parmezanu. Mniej więcej 1/3 całego parmezanu idzie na górę. I w tym momencie mogę to wszystko przykryć i odstawić do piekarnika rozgrzanego do 220 stopni. Jeśli nie macie do swojego naczynia odpowiedniej przykrywki, to wtedy możecie wykorzystać na przykład taką aluminiową folię. Zwróćcie jednak uwagę, aby nie stykała ona się z górą naszej lasagne. Teraz wkładam to do piekarnika, uzbrajam się w cierpliwość i widzimy się za jakieś 30 minut. Po 30 minutach możecie zerknąć do waszej lasagne, zdjąć przykrycie, zobaczyć, jak wygląda. Jeśli będzie odpowiednio przypieczona, to jest już gotowa. Uważam, że w moim przypadku można byłoby ją jeszcze podpiec, dlatego wkładam ją tym razem bez przykrycia na około 2-3 minuty, cały czas obserwując. Po około 3 minutach w piekarniku ser z góry jest pięknie zrumieniony i w tym momencie muszę odczekać jeszcze kilka minut, a następnie tą wspaniałą lasagne będę mógł kroić i podawać. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli spróbujecie zrobić taką bezglutenową lasagne, to dajcie nam znać w komentarzu, jak Wam smakowała. Jeśli macie jakiś pomysł na włoskie dania, które chcielibyście zobaczyć na kanale Maveat, to również piszcie w komentarzach. A jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami tego kanału, to zapraszam Was do zostawienia suba. Dzięki, cześć!